W ramach bestsellerowej rodziny dekorów Dąb Halifax, Dąb Halifax brązowy H trzydzieści jeden osiemdziesiąt wychodzi naprzeciw trendom ciemnych wzorów w optyce drewna. Dzięki charakterystycznym pęknięciom dekor wyróżnia się naturalnością o wielkiej sile wyrazu, teraz zyskując wygląd autentycznego, matowego, olejowanego dębu. Współczesne kuchnie projektowane są tak, aby były wszechstronne. Stanowią one centralny punkt spotkań w każdym domu. Ze względu na tę istotną funkcję stosuje się ciemne kolory, które są bliskie włoskiemu wzornictwu. Dąb Halifax brązowy idealnie pasuje do tej stylistyki. Jego matowa powierzchnia szczególnie dobrze oddaje efekt czarnych pęknięć i sęków, stanowiąc doskonałe połączenie z dekorem U dziewięć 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 P M czarny. Emocje w tej kuchni wywołuje między innymi matowy blat w dekorze F dwieście sześć P T, czyli Grigia Pietra Czarna. Oczywiście ten dąb w ciepło-brązowej tonacji świetnie komponuje się również z jasnymi dekorami w odcieniach szarości czy beżu. Odkrywaj naszą innowację produktową wszystkimi swoimi zmysłami. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej egger kropka com, a także u naszych dystrybutorów.